Cześć. Dzisiaj rozsadzam, przesadzam kordylinki. Do rozsadzania, do przesadzania kordylin zastosuję podłoże mojej nowej receptury. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Jeżeli się sprawdzi, to podłoże takie możliwe, że w przyszłości znajdzie się w ofercie. Jest też frakcja gruba, którą będę używał do przesadzania roślin większych w większych doniczkach jako warstwę na spód doniczki. Ale nie tylko. Jako wierzchnią warstwę też. Tak to wygląda. Kordylinki, które wysiewane były z nasion. O, niektóre najładniejsze egzemplarze. O, już mają bardzo ładne bryłki korzeniowe. Grube korzenie. O, tak wygląda egzemplarz jeden z ładniejszych. Są też mniejsze sztuki. Te najładniejsze idą do doniczek 1,5 litrowych. O. Bardzo ładne. Druga.
Trzecia ładna. Ciekawe, jak się sprawdzi mieszanka podłoża. No i minęło 2 dni od rozsadzania, bo dzisiaj jest środa, rozsadzałem w poniedziałek. Jest już wieczór. Zachmurzyło się i od jakiegoś czasu już kropi deszczyk, cieplutki deszczyk, a kordylinki już w doniczkach przesadzone. Na razie wylądowały na zewnątrz. Póki będzie ciepło, będą tutaj na zewnątrz sobie stały. Do tej pory były pod daszkiem. W mini szklarence takie. Najładniejsze egzemplarze. Dobrze, to by było na tyle z tematu kordylin. Na razie.